O, no, są widoki dobre. Także słuchajcie, witamy Was serdecznie podczas takiego krótkiego wywiadu plażowego. Tomek Damian z tomasz damian kropka p l i Przemek Szczęch z, Przemy, z przemek szczęch kropka p l.
Przemek Szczęch kropka p l.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj e, mamy taki luźniejszy dzień e, tutaj na wyspie Fuerteventura, e, na której przyjechaliśmy, przylecieliśmy e, dwa dni temu z Przemkiem e, i z ekipą naszą e, biznesową. E, I dzisiaj był taki, e, taki siedem minut workout i taki mamy dzień e, mastermindów, taki dzień przemyśleń.
G V O.
E, nakręcaliśmy dzisiaj kilka wywiadów i mnie szczególnie zainteresowało to, co Przemek powiedział dzisiaj o kompetencjach, jakie trzeba jak gdyby nabyć, albo jakie każdy z nas nabywa podczas tych pierwszych kroków w internecie. I tak sobie nawet zapisałem to. Pierwsza sprawa to to, co mi się podobało, co Przemek powiedział, że ważne, i ja takie same przemyślenie zresztą mam, że ważne jest, żeby nauczyć się kompetencji jednej tak naprawdę na start i po prostu ją jakby kultywować jej,
Rozwija...
kontynuować jej, jej rozwój po prostu.
Krążyć wokół niej, nie?
Dokładnie. Tutaj tak myślę, Przemek właśnie taką jedną rzecz na start jakby wyciągnął z e-biznesu i wprowadził w swój biznes. Przemek, powiedz, co to było naszym tutaj oglądaczom.
Wiesz co, wiesz co, ja powiem tak. Wyczułem, wyczułem temat tego, że brakuje w internecie marketera, osoby, bo nie ma co się oszukiwać, jesteśmy po części tak, w takim mini show biznesie, tak? W takim internetowym show biznesie i yy, brakowało osoby, która by się skoncentrowała tylko i wyłącznie na przykład na robieniu stron, tak? Na robieniu bloga, na WordPressie, na wtyczkach, wiesz, ustawienia i tak dalej, i tak dalej, temat rzeka. I, i, i wyczułem, wyczułem ten temat i dopisałem sobie po prostu to słowo kluczowe do nazwiska. Rozumiesz?
<laughs> Dokładnie.
Że skoncentrowałem się na skoncentrowałem się na rozwoju w tym kierunku. Pokazywałem ludziom w tym kierunku, jak działać, bo bardzo w, w Google Keywords Tools znalazłem frazy, gdzie ludzie non-stop, co miesiąc, co rok wyszukiwali te same słowa. Jak zrobić bloga, jak założyć bloga. Więc postanowiłem, że po prostu pójdę w tym kierunku i dopiszę sobie słowo kluczowe WordPress, e, blogowanie może, coś w tym stylu i pociągnę ten, ten, ten temat. E, i, i, no i, no i wyszło, tak? Zaczął się pierwszy, pierwszy kurs, przecież był jak zrobić bloga. Teraz de facto jakbyś się kogoś zapytał, Z kim się kojarzy Przemek Szczęch, to pewnie z WordPressem, tak jak powiedziałem.
No właśnie, bo to jest taka fajna sytuacja. Wiele, wiele osób popełnia błąd, to co ja widzę, nie wiem czy, czy potwierdzisz, że startując w tym, w tej branży biznesu chcieliby, tak, tak, naprawdę, tak naprawdę wiele osób rozumie e-biznes jako bardzo szeroką taką, e, bardzo szerokie pojęcie. Natomiast e, co jest kluczowe, wydaje mi się, żeby się skupić na bardzo wąskich niszach. Kiedyś właśnie powiedział bardzo fajnie na swoim szkoleniu Paweł Krzyworączka, że jeżeli chciałbyś na przykład sprzedawać biżuterię w internecie, chciałbyś prowadzić sklep z biżuterią, to nie skupiaj się na całej biżuterii, tylko skup się na przykład o, na sygnetach męskich, albo na kolczykach damskich, albo na łańcuszkach komunijnych i yy, koncentruj się w tą bardzo wąską yy, niszę.
Na obrączkach.
I bardzo dobrze to, co ty powiedziałeś, jeżeli ktoś wpisuje WordPress, to od razu widzi twoje nazwisko Kotek w internecie. I to jest ta twoja właśnie, te, ten kawałek tego tortu w biznesie internetowym, żeby po prostu nie, nie łapać się za cały tort, bo wiele osób po prostu, no jak, jak, jakby nie mówić, ciężko jest, ciężko jest nauczyć się całości od razu, tak?
Znaczy wiesz co, no tak, całości się nie nauczysz i tu jest, i tu już można powiedzieć, że jest problem większości ludzi, którzy się poddają. Albo którzy się podają, zanim jeszcze nie weszli i myślą sobie, że tutaj tego wszystkiego trzeba się tyle nauczyć, ja nie mogę, nie dam rady, nie umiem, nie, nie potrafię. Też tego nie umiałem. E, taka rada, jeżeli jesteś początkującym, zaczynasz, masz, nie wiem, może już pierwszego bloga, może jeszcze go nie masz, myślisz, to rada moja jest taka. E, są cztery takie kroki, które są potrzebne do tego, żeby zbudować biznes w necie. Potrzebny ci jest blog, potrzebny ci jest ruch, potrzebny ci jest budowanie listy i potrzebne ci są e, wizerunkowo-marketingowe zagrywki, że tak powiem, tak? Kwestie marketingowe, P R-owe, nie wiadomo jak to można jeszcze sobie nazwać. Jeżeli te cztery kroki będziesz znał i wiesz już, czy teraz, że, że to ci jest tylko potrzebne, to zacznij od bloga. Jak będziesz miał bloga, jak będziesz miał bloga, e, będziesz się uczył przez pierwszy, drugi miesiąc obsługi bloga, robienie wpisów, artykułów i tak dalej. Zrobisz to, zauważysz na przykład, że zaczyna cię Google pozycjonować, podnosić do góry, że to, że tamto. Co później? Ruch. Co później? Budowanie listy, tak? Bo z ruchu trzeba ten, tą konwersję prze-, przerobić ten ruch na, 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 na listę, na maile, tak? Większość ludzi, e, zaczynając, myśli już o budowaniu listy, co jest bez sensu, tak? Rozumiesz? Zaplan-, zaplano-, zaplanować sobie po prostu, tak?
Chcieliby wszyscy od razu, tak.
Jeżeli dzisiaj jesteś w pierwszym miesiącu, robisz bloga, czy w drugim miesiącu jeszcze go poprawiasz, robisz wpisy, nie martw się na razie listą. Zacznij martwić się już pomału ruchem, tak? Skąd go wziąć? Jak go zrobić? Może jakieś szkolenie kupić, może gdzieś coś poczytać, tak? Może poczytać w, w Google'ach, poszperać tydzień nawet, ale żeby znaleźć te, te, te wskazówki, które, które, y, dają inni, ale od razu też je stosować u siebie, tak?
Jak już będziesz miał ruch, będziesz widział na statystykach, no to będziesz myślał teraz, co z listą.
Tak, ale bardzo dobre to, co, to, to, co powiedziałeś, że są jakby cztery na przykład na start kluczowe umiejętności, które powinniśmy umieć.
Okay?
Natomiast co jest bardzo ciekawe w internecie i to jest szczególnie w internecie widoczne, bo to w zasadzie w całym biznesie można to zastosować, w offline'owym również, ale że przykładowo możesz się skupić na przykład tylko na blogowaniu, ale możesz zatrudnić sobie poprzez outsourcing osoby, które będą dla ciebie robić ruch. Bo trzeba też wziąć pod uwagę to, to co powiedziałeś, że to, to jest jednak proces, że to nie jest tak, obstrykniemy palcami i od razu się staliśmy e-biznesmenami, ponieważ nie wiem jak ty, ale ja na przykład przez cały proces, zanim zacząłem pierwsze sukcesy odnosić, to minęło dwa, dwa i pół roku. I, i, I dzisiaj było chyba z dziesięciu marketerów, którzy mówili o tym samym, o tym osiągnięciu sukcesu swojego, ale w każdej wypowiedzi
I wszyscy, i wszyscy mówili to samo, zauważyłeś?
dwa lata.
Tak, dwa lata.
Każdy, każdy mówił, że to jest proces, który trwa, trwa dwa lata. I teraz e, i przed chwilą kręciłem też wideo, na którym mówiłem to e, bardzo wyraźnie, że na przykład jeżeli jesteś w tym momencie na etacie albo prowadzisz swój biznes, to nie, nie, nie zostaw dzisiaj tego i po prostu przejdź do e-biznesu, bo nie dasz sobie rady i sfrustrowany będziesz i po prostu e, kopniesz to i powiesz, że to nie działa. Natomiast skup się na tym, żeby <clears throat> pracować dalej w swojej części e-biznesu i przechodzić e, powoli, powoli do pierwszych sukcesów. E, Przemek powiedział mi e, kilka dni temu w Warszawie, jak byliśmy w hotelu, taką inspirującą historię, ja mam zresztą podobną, kiedy tak naprawdę zostawiliśmy swoje poprzednie jakieś tam działania i, i, i weszliśmy do biznesu. Myślę, że Przemka historia jest imponująca i dlatego bardzo się będę cieszył, jak opowiem Wam tutaj. Natomiast myślę, że każdy z nas ma taką samą historię. Dzisiaj mówił o tym Jacek Dudzic, mówił, mówił Joel, Chris, którzy z nami są przyjaciele nasi ze Stanów, nasi partnerzy biznesowi i każdy praktycznie po, po około dwóch latach przechodził ten proces, gdzie dochodził do pewnego momentu, w którym powiedział sobie stop, od dzisiaj robię tylko to. Ja miałem taki, taki okres, to Wam powiem, dwa tysiące jedenasty rok, piętnastego stycznia.
Mhm.
Pamiętam tą datę, jak powiedziałem sobie stop, od dzisiaj robię tylko marketing internetowy i praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach od tamtej pory moje działania na tym polegają. I zarabiam pieniądze i mam bardzo fajny dochód z tego.
Ale, ale zauważyłeś, że jak tylko przyszedłeś na, na tą stronę, tak, na marketing internetowy, zauważyłeś, że twoje dochody non-stop rosną?
Oczywiście, to jest bardzo, to jest bardzo piękna sprawa.
A kiedy, a kiedy, kiedy się uczysz, kiedy budujesz ten swój biznes, tak, kiedy, wiesz, wylewasz fundamenty, stawiasz do góry, kryjesz i tak dalej, to na to potrzeba czasu, tak samo na to. I Godząc pracę z tym jest ciężko. Jest cholernie ciężko, można powiedzieć, ale e, tutaj jest właśnie ta wytrwałość, tak? To, że przychodzę do pracy, po pracy o siedemnastej, osiemnastej, to nie to, że odpoczywam, bo każdy odpoczywa, tylko ja jem, odpalam laptopa i siedzę do dwunastej w nocy, tak?
Tak jest.
Codziennie coś, codziennie coś, codziennie coś. W pracy co ja robię? Pracuję i myślę, kurde, jakby to zrobić, a może to tak, a może to tak, a może się dowiedzieć. Kartka, długopis, notatnik, tak, zapisuję, muszę to sprawdzić, tak? I, i, i w momencie, kiedy robisz te dwie rzeczy, tak, czyli, czyli pracujesz i budujesz, tak, te dochody są takie średnie, nie? Wiesz, nie, nie, nie wiem, czy z tego by dało radę wyżyć z rodziną, powiedzmy, dwu-, trzyosobową.
Tak.
Pewnie by nie dało, tak? Samemu może byś wyżył, jakbyś, jakbyś, wiesz, chciał. Natomiast jeśli ja to zauważyłem u siebie, że jak tylko rzuciłem pracę i powiedziałem sobie od y, tego i tego miesiąca zaczynam tylko i wyłącznie to, powiedziałem szefowi, za dwa miesiące mnie nie ma i od tego miesiąca zaczęło się wszystko naprawdę mega, mega y, dziać i mega wielki progres, tak?
Tak jest. Znaczy tu jest, <coughs> tu jest taka sytuacja, że moja, mój przypadek był taki, że ja już za, powiedzmy zarabiałem w swoim biznesie tradycyjnym jakieś tam pieniądze o, o kwocie X i e, powiedziałem sobie, że ten balans, który to, to, ten moment, kiedy zrezygnuję z biznesu pierwszego, będzie wtedy, jeżeli osiągnę podobny dochód już na biznesie marketingu internetowego i pociągnę ten, ten dochód dwa trzy miesiące. I taka sytuacja była, tak jak powiedziałem, w styczniu zerwałem z, ze swoim biznesem stacjonarnym, ale w grudniu był świetny miesiąc. Pamiętam, że zrobiłem około stu sprzedaży w grudniu i to praktycznie było wysłaniem, przepraszam, sto pięćdziesiąt sprzedaży, wysłaniem dwóch maili. Więc to był mój pierwszy, to był mój produkt, sto pięćdziesiąt sprzedaży w dwa czy trzy dni przed świętami, no to to daje powera, ale nigdy by się to nie stało, gdybym wcześniej nie popełnił wielu błędów, gdybym nie, nie pouczył się dwa lata, gdyby nie było tej de- determinacji, o której ty mówisz, że przychodzisz, mało tego, że przed pracą dwie trzy godziny poświęcałem na to, żeby coś udoskonalić w swoim biznesie, jakieś porobić korekty. Później szedłem do, do biznesu stacjonarnego i znowu robiłem e, ko- kolejny biznes.
Hola. Hay que pagar.
We create video now, okay?
Es que me dice que las hamacas son de pago, ¿eh?
What?
Hay que pagar.
Okay, can you take our five minutes, please?
Five minutes. Five minutes, please.
Ah, por favor, sino que...
Okay, thank you. <laughs> No i tak to widzicie właśnie, e, zaczepił nas tutaj e, pan, który, e, który sprze- chciał nam sprzedać nasze leżaki, które mamy tu zresztą z hotelu.
<laughs> Który już chciał nam sprzedać leżaki. <laughs>
Natomiast, e, no właśnie, tu jest, tu jest ta, ta różnica.
Też yy, robiliśmy w życiu różne rzeczy, tak? Musieliśmy, musieliśmy różne rzeczy robić. E, na przykład yy, bardzo fajne historie dzisiaj słyszeliśmy. Są ludzie, którzy naprawdę zarabiali po czterysta złotych miesięcznie. Zresztą e, ja po wyjściu z, z, zaraz, nie wiem, chyba po wojsku pracowałem w McDonaldzie, gdzie zarabiałem czterysta złotych miesięcznie i dojeżdżałem rowerem piętnaście kilometrów do pracy. To wyobraźcie sobie, nie zawsze była fajna pogoda jak dzisiaj, tylko padał deszcz, wia-, wiało w twarz, jak to się mówi, biednemu wiatr w oczy wieje, ale te sytuacje też powodowały to, że chciałem, e, chciałem zmienić coś w swoim życiu.
Tak.
E, Przemek, może powiedz o tym przełomie, e, co dało Ci pewność, bo, bo tutaj w poprzednim pytaniu to padło, e, nam tu Pan rozproszył trochę, ale co dało nam tą pewność, że powiedziałeś sobie, że to jest twój biznes, że już więcej się nie cofniesz, że będziesz go robił do końca życia. <laughs> Bo to jest najciekawsze chyba.
<laughs> Powiem wam tak, wiesz co, pewny, pewny nie jesteś, pewność siebie rośnie, rośnie wraz z efektami.
Zgadza się.
Kiedy nie masz efektów, a nie masz ich z przyczyn dwóch, albo jednej de facto, idziesz po prostu niewłaściwą drogą, tak? Albo idziesz drogą własną,
Zgadza się.
tak? I, i kiedy zaczynają się pojawiać pierwsze komentarze na blogach, kiedy zaczynają się pojawiać pierwsze lajki na fanpage'u, tak? Kiedy zaczyna się coś dziać, twoja motywacja zaczyna rosnąć. Widzisz, że ludzie zaczynają cię lubić. Widzisz, że ludzie odbierają twoją treść, tak? Ja już miałem nawet na, na Facebooku około osiemset osób, siedemset i powiem ci szczerze, że ja nie byłem dalej pewny tego, co ja robię. Rozumiesz, nie było takiej, takiej pewności, a, a wyślę maila i, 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 i trzeba coś sprzedać, tak?
Tak.
Co ty, ja wysyłałem maila i, i siedziałem, wiesz, trzęsąc się portfelem, mówię, ciekawe co to będzie, rozumiesz? Natomiast pewność siebie przy, przyszła, mi przyszła po, po tym, jak, e, po tym, jak pomyślałem sobie któregoś dnia, że wejdę, zrobię po prostu prywatny coaching, tak? I skasuję za to trzy tysiące złotych. No bo tyle to kosztuje, tak? I, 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 i puściłem jednego maila, na którym siedziałem dwie godziny czasu, puściłem tego jednego maila i sprzedałem tego dziesięć sztuk. Wtedy stanąłem, wtedy człowiek wstał już na drugi dzień rano, wypro, wy, wy, wyprost, wyprostowany i mówi, i powiedział sobie tak, to jest to.
Na, na, na lekko drżących kolanach, nie, nie powiesz. Tak.
Tak, to jest to, co ja chcę robić, chociaż szczerze powiedziawszy, to ja już odkąd trafiłem na marketing internetowy i trafiłem na program partnerski, e, już nie działający, ale kiedyś był taki program partnerski trzy lata temu, e, to ja powiedziałem, że tak, to jest to, co ja chcę robić, bo ja się w tym dobrze czuję, tak? E, też byłem w marketingu sieciowym cztery pięć lat temu, byłem w marketingu sieciowym, ale nie miałem jakichś tam sukcesów. Nudziło mnie chodzenie, wiesz, Po restauracjach, spotkania, laptopy, wiesz, dojazdy, czas, a tu, a tu co chwilę, wiesz, nie, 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 albo nie przychodzili, tak?
Te spotkania, dojazdy, korki. Albo ktoś nie przychodził na spotkanie często. Tak.
I, i, i ja przez to na przykład, przez to rzuciłem marketing sieciowy, co prawda nie pracowałem sam, tylko cały czas ze sponsorem, przez to rzuciłem marketing sieciowy i po pół roku trafiłem właśnie na ten program partnerski. Jak ja go zobaczyłem, powiedziałem tak, to jest to, co ja chcę robić. Pomimo tego, że to robiłem, pomimo tego, że się za-, zarabiało już pieniądze, pomimo tego, że nawet już nie pracowałem na etacie, i tak nadal nie byłem pewny. Pewność siebie dochodzi, wiesz, po sukcesach, po, po takich wyjazdach, no w końcu za coś przyjechałeś tutaj, tak?
Tak, tak.
I przyjechałeś, wiesz, za to, że, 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 że po prostu jesteś, nie?
Za ładny uśmiech, jak to się mówi.
Tak, tylko trzeba było, wiesz, trzeba było pokazać, y, co się potrafi. Nawet, nawet kiedy w dwa tysiące jedenastym roku wygrałem Eksperta dwa zero u Pawła Danielewskiego. Za pierwsze miejsce miałem za sprzedaż i czwarte miejsce za sk-, nie, pierwsze miejsce za skuteczność i czwarte za sprzedaż, tak?
Pierwsze miejsce, tak.
Zaraz po, po, po Jacku, po Adrianie i po Pawle Krzyworączce, tak? I ja, ja tam stanąłem. Myślisz, że ja byłem nadal pewny tego, co ja robię? Co ty? To był, to było tylko, to był taki, wiesz, to, to było taki wielki przeskok z, powiedzmy, jak szedłem po jednym schodku, tak, to nagle przeskoczyłem ich pięć i powiedziałem sobie, fajnie, nie? Ale trzeba robić dalej, tak?
Tak, to jest ta metoda właśnie, że każdy z nas w końcu trafia na swoją metodę, bo
To jest tak, poczekaj, to jest, sorry, to jest to, co Chris wczoraj mówił przy kolacji chyba, że e, marketing, inter-, ludziom się wydaje, że marketing internetowy to jest łatwość i szybkość w dorobieniu się. Nie wiem, czy to słyszałeś.
magic jakiś...
Tak, że to jest łatwo, szybko praca, bo nie mają pracy i myślą, że wejdą do internetu i za miesiąc będą bogaci. Nie. Marketing internetowy...
Przerywnik dzisiaj. Przerywnik, tak, taki był taki odcinek powiedzieliśmy.
On tu zawracał tak, tak samo jak ja.
Tak, tak.
E, marketing internetowy to jest praca jak każda inna, tak? Tylko nie polega to na fizycznej pracy, tylko bardzo dużo umysłowej, tak?
Tak.
Myślisz, myślisz, myślisz. Co prawda są dni, gdzie pracujesz po piętnaście godzin, ale są dni, które pracujesz po dwie godziny.
To jest po piętnaście minut nawet czasami.
Tak, dokładnie. I, i wiesz, kiedy chcesz, masz wolne, ale to jest tak jak z, to jest to właśnie to, co Chris mówił wczoraj. Jeżeli chcesz działać w internecie, chcesz działać w marketingu internetowym, to to jest tak, jakbyś chciał zostać lekarzem i musisz iść na studia, tak?
Tak, oczywiście.
Idziesz na studia, robisz to pięć lat, później jeszcze jakieś tam specjalizacje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to samo, na tym samym to polega. Nie stanie się to w jeden miesiąc, nie stanie się to w dwa, nie stanie to się w pół roku.
Rok, półtora, dwa, dwa lata. Dzisiaj statystyki, średnie statystyki to były dwa lata.
Tak.
Jak żeśmy wszyscy opowiadali swoje historie, nie?
Mhm.
Każdy powiedział, że potrzebował na to dwa lata, żeby, żeby, żeby osiągnąć, osiągać właśnie takie sukcesy, nie? I, i można powiedzieć, że te dwa lata, czy trzy lata nawet, niech to będą, to są właśnie te studia, na których się uczysz.
Ale to jest taki, jak Amerykanie mówią, life changer, czyli zmienia to całkowicie twoje życie, bo, bo tak naprawdę yy, mówię, ja, ja na przykład, yy, a znam twoją historię, wiem, że, że u ciebie było tak samo, yy, nie z jednego pieca już chleb jadłem i naprawdę w życiu robiłem setki różnych rzeczy, z których yy, często nie byłem dumny, z których często, yy, jeszcze częściej nie byłem zadowolony, ale zawsze każdy ten, każda ta rzecz, tak jak, tak jak po prostu mówię, zawsze z każdej wyciągałem wniosek. O jeden stopień mnie to przesuwało do góry.
Tak.
Jak się cofnąłem w którymś momencie, to zawsze w następnym kroku dawałem dwa do przodu. Także to jest najważniejsze, żeby wyciągać wnioski.
Analizować, analizować swoje, tak, wyciągnąć wnioski, analizować swoje, swoje kroki, tak?
Tak.
Wrócić się czasami o, o pół roku, trzy miesiące do tyłu, dwa miesiące nawet i pomyśleć, jak było wtedy, jak jest teraz, e, co zrobiłeś, że jesteś tu, e, być może na przykład spadłeś, dlaczego, e, jak, jak urosłeś, tak?
Tak.
No to wtedy mówisz, kurde, aha, bo to, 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 to i to. Dobra, czyli to działa, tak?
Dokładnie. Przemek, jakbyśmy mieli tak podsumować, jaką byś jedną taką rzecz, jakbyś miał wyciągnąć, jaką byś poradę dał dla naszych teraz osób?
Planowanie. Planowanie, planowanie. Jeżeli oglądasz jeszcze to wideo, bo już pewnie trochę trwa, yy, i oglądasz to wideo, to zaplanuj sobie swój biznes, ok? Zaplanuj, rozrysuj sobie na kartce, yy, co potrzebujesz, yy, co potrzebujesz od A do Z, żeby dojść do tego kroku Z, tak? Czyli blog, budowanie listy, yy, ruch, yy, jakiś wizer-, produkt, pro-, infoprodukty, to, za, to są zagrywki wizerunkowe, tak?
Produkt.
Ale też można na tym, można na tym oczywiście zarobić i się zarabia, tak? Przy okazji pomagasz innym, e, bo którzy potrzebują tej wiedzy, tak? Zaplanuj sobie, co potrzebujesz, tak? Potrzebujesz blog, wyznacz sobie na to na przykład dwa miesiące, żeby się nauczyć obsługiwać. Zapomnij o liście, zapomnij o ruchu. Później, jak już będzie blog, wtedy jest budowanie listy, e, wtedy jest budowanie ruchu, tak? Czyli ucz się na przykład S E O, e, stwórz w końcu pierwszego fanpage'a, nie od razu jak zakładasz bloga, tylko stwórz w końcu swojego fanpage'a, ucz się marketingu na Facebooku, e, ucz się marketingu na YouTubie, tak? Załóż w końcu swoje konto na YouTubie, e, wejdź do ludzi na forach dyskusyjnych, tak? Później dopiero z tego patrz na statystyki i dopiero z tego rób, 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 buduj listę, tak?
Tak.
Czyli generalnie planowanie. Jak chcesz, żeby mnie widzieli inni za rok, za dwa, co chcesz osiągnąć i dopiero wtedy, jak będziesz widział, co chcesz osiągnąć, to się wracasz. Aha, żeby osiągnąć to, muszę zrobić to. Żeby zrobić to, muszę zrobić to. I wtedy wracasz do tyłu, sobie planujesz po kolei od A do Z, czyli generalnie planowanie, jak zaplanujesz, Zobaczysz, że będzie się to rozwijać, bo większość ludzi nie planuje i stąd też nie wiedzą, co mają robić, albo robią za dużo rzeczy naraz i przez to się poddają, bo mówią, kurde, tyle pracy, tyle roboty, nie?
Tak. Tak. Ja bym tutaj na, na podsumowanie dodał tylko to, że jeżeli chodzi o planowanie, to polecam książkę Planowanie celów Daniela Kubacha, którą Daniel niedawno napisał, wybitny mentor tutaj wielu z nas. Polecam tą książkę zdecydowanie, niedawno czytałem. Natomiast też nawiązując do tej książki, podsumowując całą tą rozmowę, jeżeli Przemek mówił bardzo dużo inter- o internecie w tym podsumowaniu, a ja powiem tylko tyle, że jeżeli chcesz być w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, jeżeli chcesz przyjechać z nami tutaj na tą wycieczkę za pół roku, kolejna wycieczka na przykład, to po prostu dokładnie, G Gvo Cruise lub inne wycieczki, inne nagrody, będzie tego bardzo dużo, ale po prostu najważniejsza rzecz, patrz na osoby, które już to osiągnęły i mam taką radę dla, dla Ciebie, przebywaj z nami na szkoleniach, przyjeżdżaj z na, do nas na szkolenia, na wiele szkoleń, które będzie w Polsce w, w tym roku.
Za rok jest G Gvo Cruise.
Po prostu warto się spotykać z tymi ludźmi. Myślę, że mój sukces, który ja osiągnąłem, tak samo Przemka sukces i tak samo sukces wszystkich osób, które dzisiaj są z nami, nie byłoby tego sukcesu, gdyby się, gdybyśmy się nie spotkali. My się spotkaliśmy z Przemkiem około dwóch lat temu i od tamtej pory też w jakiś sposób ze sobą współpracujemy, ale gwarantuję, że ja praktycznie, Przemek myślę, że to potwierdzi, mnie by tu nie było, gdybym się, oprócz tego, że robimy biznes internetowy, to jednak spotkaliśmy się na żywo wszyscy kiedyś, przybiliśmy piątkę, wypiliśmy piwko jakieś, tak, i porozmawialiśmy ze sobą, wymieniliśmy swoje pomysły, burzę mózgów zrobiliśmy, bo to jeszcze bardziej cię zbliża do tego, że ty widzisz, co dana osoba w swoim biznesie robi, tak? Przemek mi powiedział, co robi w swoim biznesie, mogę z Przemka, że tak powiem, w cudzysłowie skopiować pewne pomysły do mojego biznesu, oczywiście nie kopiować Przemka i nie robić tego samego, ale do mojego biznesu mogę zrobić to, co Chris powiedział, mogę zrobić to, co Jacek powiedział. Myślę...
Hello, your massage?
No, thanks. <laughs>
Okej, pozdrawiamy serdecznie ze słonecznej Fuerteventury. Właśnie pani, pani właśnie chciała nam znowu sprzedać masaż.
Tak, bo pani przyszła masaż nam zaproponować.
Słuchajcie, uczcie się sprzedawać, a będziecie tutaj z nami na pewno.
Tak, pozdrawiamy, love and peace.
Love and peace, yeah. <laughs>
<laughs> Piona.